Pierwsza zasada Sandlera brzmi: aby nauczyć się wygrywać, trzeba najpierw nauczyć się przegrywać. O co chodzi? Przecież każdy sprzedawca uwielbia wygrywać, uwielbia ten moment, kiedy klient decyduje się na współpracę. Natomiast w sprzedaży porażka prawdopodobnie występuje częściej niż sukces. W tej zasadzie nie jest najistotniejsze to, żeby wyrobić w sobie odporność psychiczną, nie przejmować się porażką i pójść dalej. Najistotniejsze jest, żeby wyciągać wnioski. Kiedy klient nie będzie chciał się z tobą spotkać, powie ci, że zdecydował się na inne rozwiązanie albo że znalazł tańszą ofertę na rynku. Zastanów się, co mogło skłonić klienta do takiej decyzji. Jaki błąd popełniłeś? Jak w przyszłości możesz się inaczej zachować? Niels Bohr, laureat Nagrody Nobla z fizyki, powiedział, że ekspert to jest osoba, która popełniła wszystkie możliwe błędy w bardzo wąskiej dziedzinie. Najlepsi sprzedawcy są właśnie takimi ekspertami. Tysiące razy usłyszeli nie, natomiast potrafili wyciągać wnioski i iść dalej. W związku z tym spojrzyj na ostatnią sytuację sprzedażową, która nie zakończyła się takim efektem, jakim byś chciał. Zobacz, co mogłeś zrobić inaczej i następnym razem wyciągnij wnioski. Aby nauczyć się wygrywać, trzeba najpierw nauczyć się przegrywać.